Cześć wszystkim! Tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Miał być dzisiaj taki vlog mm, o tym, jak e, zrobić alternatywnie e, z lekcjami religii, nie? No bo e, jeśli przejdzie na przykład ta ustawa katechetów e, o obowiązkowych lekcjach religii lub etyki, e, no to żeby było po prostu wiadomo, nie? Jak ja bym do tego podszedł. Alternatywnie, nie do tego, co jest teraz, czyli że religia jest nieobowiązkowa, etyka też i można zwolnić dzieci z jednego i drugiego, nie? Natomiast no wszyscy wiemy, co zrobił pan Grzegorz Braun. No i wydaje mi się, że na chwilę obecną potępienie tego, co pan europoseł zrobił, jest według mnie ważniejsze, nie? Myślę, że gdzieś tam na przykład po południu albo jutro mm, zrobię filmik <coughs> o tym, co miało być dzisiaj. Natomiast sobie dzisiaj pogadamy o wyskoku pana Grzegorza Brauna. Dobry? Tak. No wiecie, zmierzam do domu, nie? No to trzeba czasami powiedzieć komuś dzień dobry, nie? No, co jak wiecie, no pan Grzegorz Braun zaprzeczał Holokaustowi, nie? Zaprzeczał zbrodniom Holokaustu, mówił, że nie było komór gazowych i takie tam rzeczy. No według mnie to są wypowiedzi haniebne i tak nie wolno po prostu robić, nie? To jest po prostu hani- haniebne zaprzeczanie po prostu zbrodniom, no które były, no i które po prostu były tragedią, nie? Na skalę światową. No pan Grzegorz Braun stara się nam za wszelką cenę zrobić jako krajowi obciach. No wszystkie te jego antysemickie ekscesy, czy homofobiczne, czy inne, no o tym niestety świadczą, nie? E, uważam, że to jest po prostu łajdactwo, nie? No zaprzeczanie, żeby zaprzeczać Holokaustowi, e, no to po prostu, no ciężko mi to powiedzieć, nie? No też nie chcę mieć jakichś tam spraw, że, yy, że go znieważam, nie? No tutaj ciężko jest po prostu bez bluzgania go określić. Yy, chociaż no, nie, to co ja, ja powiem, to nie jest moim zdaniem obraza go. To jest moja opinia po prostu o wszystkich, którzy negują Holokaust, którzy głoszą antysemickie brednie tego typu. No, ktoś, kto tak robi, każdy, no, każdy, nie, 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 nieważne kto to jest, to po prostu jest po prostu niegodziwcem, nie? Jest po prostu skrajnym niegodziwcem.
To jest po prostu szczyt po prostu skurwienia się i łajdactwa, nie? No tak to niestety trzeba nazwać. Po prostu taka jest moja opinia o postawie. Dzień dobry. No taka jest moja opinia, no i, no i tyle, nie? No, nie, nie jest to moja, moją celem obra- obrażanie tutaj kogokolwiek. No yy, i tyle, nie? No po prostu ja po prostu nie wiem, jak to po prostu skomentować, nie? Tak yy, to jest też antypolskie po prostu zachowanie szkodliwe. Yy, no wiecie, no wiele krajów nas postrzega jako antysemitów, no niestety, nie? Niestety mamy taką gębę dorobioną. Pan Braun po prostu robi wszystko, żeby ta gęba była dorobiona jak najmocniej, nie? <coughs> Wiecie, ja też nie jestem yy, za odpowiedzialnością karną za wypowiedzi, nie? Nawet te najbardziej łajdackie, nie? Yy, bo uważam po prostu, że jak ktoś robi z siebie durnia, no to po prostu trzeba go wytykać palcem, nie? A nie marnować na niego czas podatników i go wsadzać, nie? Co do zasady. Natomiast mm, też musi być jakaś współmierność, nie? No bo e, mnie się na przykład policja czepia, że e, propaguje bandytyzm w internecie, no bo się domagam legalizacji różnych czynów zabronionych. Co nie jest przestępstwem, no bo wolno się domagać, wolno się domagać zmian w prawie, no w dowolnym kierunku, nie? No po, po prostu to na tym polega demokracja, że różne pomysły na państwo się ze sobą ścierają, nie? No niemniej, no, jakaś melepeta się spłakała i po prostu no się policja mnie o to czepiała, nie? No niestety, nie? No musieli, musieli sprawdzić, czy nie jestem jakimś ekstremistą yy, i nie zamierzam zrobić jakiegoś psikusa gdzieś, nie? Yy, no niestety. No ale jednocześnie no mamy takiego pana yy, europosła Grzegorza Brauna, no który co rusz robi jakieś ekscesy dziwne. Yy, co rusz po prostu się zachowuje karygodnie. No i jemu włos za to nie spada z głowy, nie? Tak samo jest z tymi sprawami przy granicach, nie? No to te karki od Bąkiewicza tam napastują imigrantów, przeszukują, legitymują, do czego nie mają prawa w ogóle, popełniają przestępstwo tym samym. No i nic, nie? Policja, tam Straż Graniczna jest uśmiechnięta, happy. Cześć.
No a z kolei no ktoś, kto <laughs> robi coś zupełnie legalnego, no ma problemy, nie? No taka to jest po prostu nasza rzeczywistość polska, nie? Państwo po prostu silne wobec słabych, nie? Samo mieliśmy z tą kobietą, nie? Co w kajdankach była doprowadzona, bo odsiadywała wyrok za niepłacenie mandatów, nie? Co oczywiście no nie jest niczym godnym pochwały, nie? No powinno się płacić mandaty, jak ma się jakieś zasądzone. No ale no też no wiecie, no nikt by nie ryzykował, mając trzy miesiące czy tam cztery odsiadki, dostać kolejnych trzech lat, nie? No to jest po prostu absurd, nie? No ale takie mamy realia, że są równi i równiejsi. Jednym wolno łamać prawo, innym nie wolno robić rzeczy zupełnie legalnych. No, takie mamy po prostu zwyczaje po prostu w Polsce, nie? I to jest według mnie po prostu nienormalne. Yy, powi- powinien się tym, co robi pan Grzegorz Braun, zająć kontrwywiad, jak mówi pan Piotr Wroński. No a tymczasem no nic się nie dzieje. Yy, no i tyle, no po prostu to, co zrobił pan Grzegorz Braun, jest godne najwyższego po prostu napiętnowania i potępienia. Po prostu zwykłe świństwo, nie? To wszystko, co mam do powiedzenia. Trzymajcie się, pa pa.